Cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem zabiorę Was na wycieczkę do kolejnego zamku, a tym razem do ruin zamku. No może nie do zamku, ale do ruin zamku w Czorsztynie. Będziemy płynąć przez jezioro Czorsztyńskie z Niedzicy, no i później będziemy zwiedzać ruiny. Także pozostań ze mną i zobaczymy, jak te ruiny wyglądają. Sama jestem tutaj po raz pierwszy. Zwiedziłam już zamek w Niedzicy, który tutaj widać. I film oczywiście jest udostępniony na moim kanale, a teraz wybieram się do tychże ruin. Zapraszam na kontynuację wycieczki.
Dobiliśmy do brzegu i teraz idziemy do zamku, który tutaj widać. Płynęliśmy około 10 minut, a teraz kierujemy się w stronę zamku. W drodze do zamku napotykam śliwkę. Drzewo niezwykle obrodziło. No, przepiękne śliwki węgierki. Droga do zamku jest bardzo prosta, asfaltowa. No i jest strzałka, także nie można się zgubić. Zresztą ta odległość od przystani do zamku jest niewielka, jak było widać z wcześniejszych moich ujęć. Więc idziemy sobie do zamku. Idąc do zamku przechodzimy przez taki drewniany mostek, pod którym płynie strumyczek. No nie taki piękny jak w Tatrach, maleńki, ale mimo wszystko płynie. A tutaj widnieje tablica, że jesteśmy na terenie Pienińskiego Parku Narodowego. No i oczywiście komunikat: turysto, tobie powierzamy opiekę nad jednym z najpiękniejszych zakątków w Europie. No i apel, żeby nie śmiecić, nie hałasować, ale mimo wszystko widać puszki, papiery i wiele innych śmieci. No choćby tutaj plastikowe puszki, papierki po batonikach. Także widzę, że nie wszystkich ten zakaz obowiązuje. I apeluję do takich ludzi, jeżeli mnie oglądają, no to jednak niech zwracają na to uwagę, bo zaśmiecając takie przepiękne tereny, niszczymy miejsca, w których żyjemy. Trochę więcej szacunku. Wchodzimy do zamku. Do zamku. Droga oczywiście jest pod górkę, ale to jest tylko chwila. Wchodzi się 2 albo 3 minuty. Biegnąc oczywiście można szybciej.
Wszędzie można spotkać technologię, bo nad głowami latają drony. No i wyłaniają się ruiny. W drodze do zamku napotykamy takie widoki, takie punkty widokowe. Widać stąd również tamę. A my będziemy się wspinać po takich metalowych schodkach. Po drodze napotykamy informację, iż są to pozostałości budynku bramnego z XV wieku. Później druga brama zamkowa. No i zbliżamy się do wejścia. Bilet normalny kosztuje 7 zł, ulgowy 3 zł. No i wchodzimy do zamku. Fajny bruk kamienny, bardzo lubię tego rodzaju nawierzchnię. Nie do zdarcia. Tutaj była kuchnia.
Pozostałości pieców, no i pełno monet. Dyby. I pieniek, na którym ucinano głowy albo kończyny. Oraz kamienna tablica poświęcona buntownikowi.
Okej.
Wchodzimy teraz barokową klatką schodową. Tutaj znajdowały się pomieszczenia pierwszego piętra zamku górnego. Tam jakieś więzienie i przepiękny punkt widokowy na jezioro. Przepiękna panorama na zamek w Niedzicy oraz całe jezioro Czorsztyńskie.
Z oddali widać również Tatry, ale że są chmury, widać jedynie kawałki najwyższych wyłaniających się szczytów. Przy dobrej widoczności musi tu być bajkowy widok. Tutaj jest bardzo, bardzo wysoko. A teraz wchodzimy do kaplicy zamkowej oraz do wschodniego narożniku zamku. Tutaj, na tej tablicy, można poczytać najważniejsze wydarzenia z życia zamku, czyli kalendarium. A to piwnica i fragmenty kamiennych portali. Odrzwia nadproża z czasów rozbudowy zamku przez starostę Baranowskiego. O, i tutaj nawet napis Baranow. De Baranow.
Widok z okienka na jezioro. I powoli wychodzimy już z zamku. Można kupić różne pamiątki bardzo ciekawe. I już wychodzimy. Schodząc z zamku, można się udać na przystań taką boczną drogą, no co oczywiście czynię, no bo nie byłabym sobą, gdybym nie sprawdziła, co tam na końcu takiej bocznej drogi się znajduje. Akurat teraz schodzimy z górki, także trasa jest lajcikowa i na ten zamek spokojnie można podjechać nawet z wózkiem. No bo nie ma tutaj jakichkolwiek trudności. I tutaj można się udać bezpośrednio już do przystani, ale można dojść do końca i zobaczymy, co na końcu tej drogi się znajduje. I na końcu tej drogi wyłania się malutka plażyczka. Cicha, spokojna. I nie ma tutaj ludzi. Akurat w tym czasie, bo wcześniej widziałam, że ktoś tu był. No ale jak to bywa, mnóstwo różnych śmieci, a szczególnie pozostałości alkoholików. Żubr, żubr, lech. Czyli tam, gdzie alkohol, tam od razu syf.
Woda jest czysta, w miarę czysta, ale dno jeziora kamieniste. Uspokajający szum wody. No i przepiękna, naprawdę przepiękna okolica. Także polecam zajść tutaj z zamku w Czorsztynie na tą plażę, bo można podziwiać okolice. No i oczywiście zaraz wracamy na stateczek, którym popłyniemy do Niedzicy. Także można spokojnie sobie zorganizować taką wycieczkę do Niedzicy i za jednym zamachem zwiedzić jeden zamek i drugi zamek. Przepłynąć przez jezioro sobie stateczkiem. Krótka wyprawa, łatwa, w ramach odpoczynku, odchodzenia po Tatrach. Taka mała odskocznia. Także mam nadzieję, że spodobał Ci się ten filmik, że zaczerpniesz choć trochę motywacji do odwiedzenia tego przepięknego regionu Polski. Jest tu naprawdę co robić, co zwiedzać. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Zapraszam na inne moje filmy z kategorii podróże, bo trochę na moim kanale ich się pojawia i będzie ich coraz więcej. Pozdrawiam jeszcze raz, miłego dnia i pa pa!
A jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z nich. Odsyłam Cię również do innych moich mediów społecznościowych, takich jak Instagram, Facebook czy na mojego bloga, gdzie znajdziesz wiele cennych informacji. Linki do mediów społecznościowych oraz do bloga znajdują się pod filmem.